Dzień dobry, serdecznie witam Was w kolejnym dniu. Nie będę strzelał, którym wydaje mi się, że 87, no ale to pewnie jest nieprawidłowy strzał, więc żeby się ktoś czasem nie czepiał, to nie powiem. Właśnie skończyłem renderować nowy odcinek z Lukim na kanał, także już niebawem pewnie, a w zasadzie jak już oglądacie ten film, to już pewnie tamten jest. Ale jeżeli ktoś nie oglądał, no to serdecznie zapraszam do tego, żeby oglądnąć. Co do dzisiejszego dnia. Mamy dzisiaj dzień oczywiście treningowy. Dzisiaj oczywiście trening barków, tricepsów, klatki. Siedzę właśnie przy swoim śniadaniu klasycznym, czyli 4 kromkach chleba tostowego, 100 gramów piersi z kurczaka, po jednym plastrze sera proteinowego, tego Active Protein z Lidla. Do tego mam 50 gramów płatków ryżowych i 30 gramów izolatu białka oraz 7 gram czekolady gorzkiej. Dzisiaj bez niestety pieczarek zapiekanych, bo skończyły mi się zapiekane pieczarki i ich wczoraj nie zrobiłem. Z lenistwa, będąc szczerym absolutnie, więc generalnie tak to wygląda. No i co? Waga na rano pokazała 111,1, ostatnio coś wyższa ta waga, ale nie przeszkadza, ważne, że forma się, mam nadzieję, że poprawia. Zobaczymy oczywiście wszystko, jak to będzie wyglądać przy raporcie. Mamy już środę, więc generalnie zleciało pół tygodnia, nawet nie wiem kiedy. Ten czas tak leci, że momentalnie zanim się odwrócę, to będą już zawody, więc trzeba się spinać. Zostało dokładnie 39 dni, 938 godzin, przepraszam, 56 337 minut. Tak, dokładnie, mam to wpisane w specjalny odliczalnik. Kiedywakacje.pl to się nazywa, tam sobie wpisuję daty i sobie odliczam dokładnie, żeby wiedzieć co i jak. Więc generalnie czasu jest niewiele, 39 dni, jakby ktoś to tak pomyślał. 6 tygodni brzmi jakoś tak bardziej przystępnie niż 39 tygodni, 39 dni. No ale no co zrobić, no tyle jest, to tyle trzeba dociskać, żeby się wyrobić. Dobra, siadam właśnie, póki jeszcze ciepłe do tego śniadanka i my się słyszymy jakoś później, bo w zasadzie nie mam Wam teraz chyba więcej nic ciekawego do przekazania. Jedyne co mam Wam do przekazania to dobrego dnia, jeżeli ktoś ogląda to z samego rana. Posiłek drugi przedtreningowy, dzisiaj wyjątkowo tak. 250 gramów piersi z kurczaka, 100 gramów kleiku ryżowego, 100 gramów banana, 20 gramów masła pistacjowego. Tak to się prezentuje. Jem i widzimy się na treningu. Dzień dobry, witam Was w kolejnym voiceoverze. Tym razem, jak zapewne już widzicie, z treningu barków. Bardzo dobry trening. Muszę powiedzieć, że ostatnio te treningi naprawdę wychodzą, można powiedzieć, na wyższy poziom. Jak widzicie, ciężary może nie są imponujące, natomiast intensywność pracy jest bardzo wysoka, bardzo jest szybkie tempo. Trochę tak się ostatnimi czasy mentalnie czuję jak Jay Cutler. Oczywiście, żeby mnie tam nikt nie cytował, bo to nie chodzi o to, że się porównuję, tylko on miał taką tendencję do robienia dosyć krótkich przerw, dosyć szybkiego treningu.
I teraz powiem Wam szczerze, że ten trening ogólnie schodzi mi może z godzinę 20, coś takiego bym powiedział, mimo tego, że tej objętości jest naprawdę sporo. A to wszystko za sprawą tego, że cały czas staram się być w ruchu, między seriami chodzę, cały czas staram się tej pompy nie tracić. To nabicie jest naprawdę bardzo dobre, korzystam z tego, dzięki temu też, że dosyć sporo takich właśnie serii robię wstępnych, typu rampy i tak dalej. Mam cały czas pewność, że te barki są dogrzane, no i nie muszę się tak bardzo martwić o ten bark. Ostatnio mi w ogóle nie doskwiera, więc naprawdę jestem z tego też zadowolony. No i mogę dzięki temu trenować normalnie, nadal bardzo ciężko, nadal do upadku, bo jak widzicie, robię dość sporo takich intensyfikacji. Na przykład tutaj w tym ćwiczeniu robię 3 serie z potrójnym, przepraszam, dropsetem, więc jest to naprawdę dość intensywna praca. Ciężar może nie jest bardzo wysoki, ale jest to dla mnie takie wstępne zmęczenie, wstępna aktywacja. Potem będę robił jeszcze jedno ćwiczenie na bok barku. Tak jak mówię, głównie po to, żeby jak najwięcej tej krwi wpompować przed jakimikolwiek formą wyciskania czy czegokolwiek, co mogłoby mi ten bark potencjalnie uszkadzać. W związku z tym, że mam też dosyć dużo, dosyć krótkie przerwy, dosyć dużą objętość pracy, dosyć dużo tej krwi jest wpompowane, dosyć jakby te barki mam już zmęczone wchodząc na właśnie wyciskanie, to też te ciężary nie muszą być aż tak duże przy wyciskaniu, żeby osiągnąć ten upadek mięśniowy i to jest też mój taki zabieg. Ja od razu mówię, żeby to coś też się nie sugerował, pamiętajcie, że ja już trenuję tutaj 11 lat w zasadzie, więc też trochę inaczej swoim treningiem jestem już w stanie kierować. Dla osób, które są gdzieś początkujące, średnio zaawansowane, zdecydowanie progresja w miarę możliwości liniowa, ciężarowa i skupianie się na robieniu przede wszystkim niskiej objętości, zdobywaniu siły będzie najszybszym rozwiązaniem tak naprawdę na budowanie masy mięśniowej i to jest też taki błąd, który widzę bardzo często właśnie popełniają osoby. Ostatnio oglądałem, jest taki Bailey Fahra, Fajra, nie wiem jak się to czyta, ale generalnie on robi podcasty właśnie z Beefem Stew i tak dalej. I on ostatnio u niego mówił Joe taki na temat tego właśnie, jak młode osoby teraz trenują na siłowni. Ja on tam wspomniał o czymś takim, że jak widzi osobę młodą na siłowni, która trenuje naprawdę z bardzo dokładną techniką i to naprawdę są zatrzymywania w dolnej fazie ruchu, pilnowanie kontrakcji w górnej fazie ruchu, wolne negatywy i tak dalej, ale używające ich bardzo niewielkiego ciężaru, to niestety, ale wiadomo, że z takiej osoby nic nie będzie. I to jest niestety prawda, trzeba się pod tym podpisać obiema rękoma, ponieważ o ile pilnowanie odpowiedniej techniki jest zawsze najlepszym rozwiązaniem, jaką może być, to niestety prawda jest taka, że techniki da się kogoś nauczyć zawsze, natomiast ciężkiej pracy się kogoś nie da nauczyć. I jeżeli ktoś od samego początku trenuje w taki sposób, że unika upadku mięśniowego, unika tej walki, czasem nawet gdzieś tam może jakichś takich powtórzeń oszukanych, no to niestety przyjdzie co do czego, no to ten Wysiłek, jakby, który powinien być na tym treningu włożony faktycznie w trening, jest relatywnie niski. Ja powiem, że to fajnie wygląda później na filmach, że ktoś technicznie trenuje i to się też na pewno bardzo ceni, natomiast jeżeli za tym nie idzie progresywne przeciążanie i za tym nie idą wyniki siłowe, wiecie, ktoś trenuje powiedzmy rok, 2 lata i nadal nie jest w stanie na przykład wycisnąć stówki na klatkę, czy przysiąść 100, 120, 150, 200 kg, no to niestety, ale prawdopodobnie zbyt wielkiej masy mięśniowej nie zbuduje. Jordan Peters kiedyś swego czasu mówił, że on jak zaczynał trenować, to skupiał się na budowaniu siły przede wszystkim i jakby się go ktoś wtedy zapytał, co czuje, gdy na przykład robi przysiad, to w zasadzie nie umiałby wskazać mięśnia, który czuje, bo prawda jest taka, że no, robiąc przysiad z ogromnym ciężarem jest ciężko gdzieś to czucie mięśniowe w nogach zaangażować do takiego stopnia, jakbyśmy robili, nie wiem, na przykład lekkie wyprosty, co nie znaczy, że przy lekkich wyprostach nogi nam mocniej pracują. To jest czas, w którym naprawdę ciężko jest ocenić to, jak mocno jesteśmy w stanie zaangażować naszą tkankę mięśniową do pracy. To jest właśnie ta największa różnica między osobami, które są już doświadczone, mają tą świadomość tego, kiedy ten mięsień faktycznie jest przeciążony i osiągamy upadek mięśniowy ze względu na zmęczenie tkanki mięśniowej, a kiedy po prostu męczymy się samym ruchem i tak naprawdę niewiele wyciągamy z tego, że robimy te właśnie pauzy w dole, czy jakiekolwiek inne formy intensyfikacji pracy i zdecydowanie lepiej byłoby się skupić po prostu na tym, żeby powiedzmy zaczynając od 40 kg przysiadu, po następnych 6, 8, 10, 12 miesiącach siadać co najmniej dwukrotność, czy może nawet trzykrotność tego, co było na początku. I jeżeli ktoś tak zrobi, no to ma absolutnie stuprocentową pewność, że urośnie. No nie da się po prostu zwiększyć 3 razy obciążenia na danym ćwiczeniu i nie mieć z tego absolutnie żadnych benefitów. Czy to będą benefity typowo lokalne, czyli na przykład jak ktoś robi wyciskanie, czy tylko klatka mu urośnie? No prawdopodobnie nie, ale po to też robimy ćwiczenia wielostawowe złożone, żeby większość grup mięśniowych pracowała i żeby móc budować tak zwaną siłę globalną i też muskulaturę globalną. Stąd też w większości przypadków poleca się właśnie stosowanie wolnych ciężarów w początkowych fazach treningu, żeby właśnie mieć tą pewność, że pracujemy jak największym obszarem mięśniowym i jak najwięcej mięśni budujemy. I to jest taka rada ode mnie na początek. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcemy zbudować solidne podstawy, to musimy korzystać z solidnie podstawowych ćwiczeń i budować solidne podstawy przede wszystkim siły mięśniowej. Dopiero później przychodzi czas na tak zwane gdzieś tam techniczne wygładzanie szczegółów, szukanie jakiegoś czucia mięśniowego, bawienie się w jakieś takie właśnie zatrzymywania, formy intensyfikacji i tak dalej. Jeżeli ktoś tak podejdzie do tematu, to jestem absolutnie przekonany, że swój potencjał osiągnie dużo, dużo szybciej, a bardzo możliwe, że jeżeli ktoś od początku zacznie się bawić w kombinacje, które są absolutnie dla niego nie odpowiednie na ten moment, to może się okazać, że prawdopodobnie do tego swojego potencjału nigdy nie dotrze, bo po prostu nie będzie miał nigdy doświadczenia, jak to jest ciężko trenować. Dobra, ja już jestem w domu. Przede mną posiłek potreningowy, czyli 125 gramów kleiku ryżowego, czekoladowego z ostrowitu, do tego 100 gramów jabłek prażonych i 60 gramów odżywki białkowej. Tak to wygląda na ten moment. Normalnie jem cały czas płatki śniadaniowe z białkiem, ale póki co na razie chyba będę przechodził na kleik. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dzisiaj mi wzięło na kleik, więc tak sobie po prostu poleciałem. Trening bardzo fajny, cardio zrobione na koniec. Już mam praktycznie lekką hipkę, więc siadam do jedzenia szybko. I jeszcze mam przed sobą 3 posiłki, ale nie będę chyba ich pokazywał, bo nie są jakoś wybitne. Mamy tam 2 razy samo białko z warzywami i na koniec dnia po prostu 40 gramów węgli i 50 gramów białka. I to w zasadzie tyle. Pewnie się widzimy w ostatnim posiłku, także do usłyszenia. Dobra, słuchajcie, jestem już uber głodny, więc szybko powiem tylko, co tu jest. 150 gramów piersi z kurczaka, 30 gramów odżywki białkowej, 50 gramów płatków ryżowych i 100 gramów cukinii. Tak wygląda posiłek ostatni. 50 węgli, 40 węgli, przepraszam, 50 białka, 0 tłuszczy. I uciekam spać. Widzimy się jutro o godzinie 18:12. Dobranoc.